Co roku w październiku mamy takie święto, oficjalnie, uroczyście przyjmujemy w poczet uczniów klasy pierwszej, następuje uroczyste ślubowanie, pasowanie.
I właśnie w czwartek, podczas ważnego, jak podkreśliła pani dyrektor szkolnego święta, Szymon, Nikola i Kinga zostali wpisani w poczet pełnoprawnych uczniów Publicznej Szkoły Podstawowej imienia Ofiar Katynia w Gierczycach. Stało się to po tym, jak złożyli ślubowanie i zostali pasowani przez dyrektorkę placówki Teresę Stawiarską. Pani dyrektor podkreśliła, że uczniowie zasłużyli, by złożyć ślubowanie i zostać pasowanym w obecności sztandaru szkoły.
Pani Ewa Michałowska przygotowała z dziećmi też krótki program artystyczny, który pokaże, że dzieci już się coś nauczyły, że mogą być pasowane, że no, przez ten okres pobytu w naszej szkole już jakieś wiadomości, umiejętności zdobyły.
Szymon, Nikola i Kinga przyznali, że w szkole jest fajnie, że ceremonia ślubowania im się podobała, ale najfajniejsze były jednak prezenty, którymi obdarowali ich uczniowie ze starszych klas, samorząd gminny, Rada Rodziców, dyrekcja szkoły.
I podoba wam się w szkole w Gierczycach?
Tak. Tak.
A co tutaj takiego fajnego jest? Co wam się podoba?
Bo mamy, możemy iść na boisko, możemy się uczyć. I możemy jeszcze, i jeszcze możemy tutaj ćwiczyć y, na sali.
Wie.
Mhm. A które zajęcia wam się najbardziej podobają? Język polski, matematyka?
Informatyka.
Jak?
Informatyka.
Informatyka.
A dlaczego?
Bo można y, na komputerze tam robić coś tam.
Bo my mo, grać.
A wasza pani jest fajna?
Różne. Tak. Tak.
A powiedzcie mi, dlaczego jest fajna? Co takiego fajnego?
Bo
Bo, bo pozwala nam y, y, rysować na komputerach.
A co było najfajniejsze podczas tej uroczystości? Który moment?
Y, ja, ja jak y, brałam i on y, dla nas śpiewały piosenkę.
A, pa- a pasowanie?
Tak.
Fajne, nie? Pani dyrektor tutaj tym wielkim ołówkiem was tak...
Tak. Mm.
Mhm, dobrze.
Albo prezenty mi się podobały. O, no bardziej prezenty.
No, najbardziej.
Na uroczystości wypełnionej emocjami obecni byli przedstawiciele gminnego samorządu, rodzice, nauczyciele oraz starsi koledzy i koleżanki, którzy z dumą towarzyszyli młodszym uczniom w tej wyjątkowej chwili.
Jest to ważny dzień, szczególnie właśnie dla dzieci. Dzieci przez te dwa miesiące miały okazję przygotowywać się do tego wielkiego wydarzenia. Myślę, że podchodzą do niego też z taką wielką powagą, z wielką odpowiedzialnością, co zresztą pewnie nam dzisiaj udowodnią. Bardzo się cieszymy, że do naszych szkół dzieci przychodzą.
Łezka się kręciła.
I trochę też stresu, wzruszenie. Też się stresowaliśmy tak samo razem z naszymi dziećmi.
Nie mniej niż mamy uroczystość przeżywała wychowawczyni pierwszaków, która na czas pobytu w szkole zastępuje im całą rodzinę.
Jestem i mamą, i tatą, i babcią, proszę pana, bo jak się bierze klasę pierwszą i w ogóle pracuje z dziećmi, to jest się dla nich po prostu wszystkim, wszystkim. I domem, i szkołą.
Pani Ewa ma receptę, by być lubianą przez uczniów.
Trzeba ich kochać bardzo, kochać dosłownie, trzeba ich lubić, trzeba ich potrafić zrozumieć, bo one tego potrzebują. Trzeba się do nich uśmiechać i zawsze z sercem podchodzić i zawsze jest fajnie, dobrze i miło.
Z maleńkiej, ale bardzo klimatycznej szkoły w Gierczycach Jerzy Strzyż, S T V Info.